Cześć i czołem mi się kolorowe. Dziś mamy szczególny dzień. Po pierwsze, nie jest to niemy film, jaki lubię rzucać. A po drugie mamy piątek 22 kwietnia, czyli Światowy Dzień Ziemi. Przy tej okazji wybrałem się do Lasku Mogilskiego i chciałbym przedstawić Wam w skrócie taki malutki pomysł leśnych ludków, jaki się zrodził w ich głowach. Ja niestety w wielką dzicz jeżdżę rzadko, ale te miejskie krzaki nie są mi obce. A tutaj niestety oprócz leśnych krzaków są też inne ciekawostki. Jestem dziś tutaj w Lasku Mogilskim. Kosze na śmieci są niby, ale cóż z tego, jak śmieci też jest, nie brakuje. Jest taka akcja, nazywa się Zabierz mnie, hashtag Zabierz mnie. Pomysł ma na celu skłonienie ludzi, którzy chodzą po lasach, czy to na grzyby, czy to zwyczajnie pospacerować, by zabierali z niego choć jedną rzecz, jeden mały śmieć, który tam inni zostawili. Dzisiaj poszukamy grzybów, może coś się trafi. Przy okazji poszukamy śmieci, zabierzemy jeden, rozpoczniemy w ten sposób akcję. Słuchajcie, jedno wyjście równa się jeden śmieć wniesiony z lasu. To naprawdę nic nie kosztuje, a przekonacie się, że efekty będą, A przyroda nam się odwdzięczy sporymi grzybami. Pamiętajcie, jedno wyjście do lasu, zabieramy jeden śmieć. Ale już tam widzę coś. Zaraz tam podejdziemy. Widzę też grzybki. Zobaczymy, co to jest. Także jedno wyjście, jeden śmieć. Pamiętajcie, akcja trwa do wyczerpania zapasów. A że las jest pełen różnego rodzaju ciekawych rzeczy, także i śmieci, to trwa w nieskończoność. Zobaczymy, jakie będą efekty, które mam nadzieję będziecie podsyłać, czy to mi na prywatnej wiadomości na stronie, czy to będziecie pokazywać je na grupie Grzybiarze Małopolska, na którą też grupę zapraszam.
Zobaczymy, no. W jedności siła, w ilości też. Pamiętajcie, jedno wyjście, jeden grzyb. Nie żeby za dużo, żeby się nie przeciążyć, ale kulturalnie. Pamiętajcie też o tym, o, i patrzcie, widzicie. Tutaj mamy grzybka, gmatwek dębowy, dość tylko dużo, ale mamy też flaszkę. Zaraz ją wyrzucimy. A jeszcze dokończę, bo zapomniałem powiedzieć. Każdy wpis, każdy efekt swojej pracy zabierania śmieci z lasu, czy to miejskiego, czy to dzikiego, otagujcie hashtagami zabierz mnie, o jeden mniej, w czysty las. 3 hasztagi. Zabierz mnie, o jeden mniej i w czysty las. Także zachęcam do wzięcia udziału, do spacerowania po lasach, do zbierania śmieci, tak żeby było czyściej i się przyjemniej chodziło. A przy okazji zrobimy coś dobrego. Widzicie, śmietnik jest, a niestety znajdą się tacy, którym to do śmietnika za daleko, chociażby mieli pod nosem. Także zaczynamy. Światowy Dzień Ziemi, 22 kwietnia. Jedziemy ze śmieciami. No dobra, macie mnie. Wracam się jeszcze po tą siatkę i przy okazji pragnę przypomnieć. Zabierz mnie o jeden mniej w czysty las. Do akcji zapraszam w imieniu grupy facebookowej Grzybiarze Małopolska oraz swojej strony Grzyby w Nowej Hucie. A przy okazji o, sucharki wrośniaka różnobarwnego. Dobra, idziemy. Jeszcze raz z bliska gmatwek.
I kierunek śmietnik. Hashtag zabierz mnie, hashtag o1mniej, hashtag w czysty las. Zapraszają grzybiarze Małopolska. I oczywiście grzyby w Nowej Hucie. O, nie dało się. Proszę.